Forthing U-Tour, tak się nazywa ten samochód, załatwiłem kluczyk, no bo już musiałem, słuchajcie. Tutaj tablica rejestracyjna założona i to widać, że całkiem nieźle to wygląda. Siedmiomiejscowy samochód, siedmiomiejscowy minivan. Ale co najważniejsze, zobaczcie coś w środku. Co ja tu będę opowiadał z zewnątrz, jeżeli środek w tym samochodzie jest po prostu oszałamiający. Pierwszy raz widzę w sumie na żywo. Zobaczcie jakość wykonania fotela. Fotele grzane, wentylowane, mm, oczywiście skórzane. Zobaczcie na zagłówki, jak wyglądają. Oczywiście dziura w dachu, wielka panorama. Tutaj jeżeli chodzi o deskę rozdzielczą, podobna do, do deski rozdzielczej z Mercedesa. Tutaj takie ala drewienko, tutaj ala skóra, wszystko ala ala, ale bardzo dobrze wygląda. Tutaj taki ala marmur, ale nie jest to piano black i się nie palcuje. Drążek zmiany biegów z Audi chyba zapożyczony. Ale naprawdę jest to wszystko bardzo dobrze wykonane. Jeżeli chodzi o od strony wizualnej, zero zastrzeżeń. Tutaj delikatnie miękkie, tutaj ala drewienko, tutaj skórka przeszywana niteczką, tutaj skórka. Tu już plastik i bardzo duże kieszenie, ale zobaczcie, co się dzieje z tyłu. Dwa fotele kapitańskie, grzane, wentylowane oczywiście, przesuwane takie do środka i z powrotem. Do tyłu wchodzimy tutaj przez środek i mamy trzy miejsca dla dzieci, ale dorosłe osoby też się zmieszczą, ja się zmieściłem. Tutaj mamy na przykład stoliczek, który jest naprawdę bardzo solidny i do tego wszystkiego wielki bagażnik. Oczywiście klapa otwierana jest elektrycznie. No naprawdę powiem Wam, za sto czterdzieści dziewięć tysięcy złotych to jest, no to jest jakiś hit w ogóle, bo jak założysz te fotele, no to masz mega wielki samochód czteromiejscowy, jak pan prezydent. Jak Wam się podoba? No i słuchajcie, jest wielka konkurencja dla europejskich marek i dla europejskich samochodów. A dlaczego? Ponieważ ktoś mógłby się śmiać, że to chiński samochód i nie chce, ale wszystkie te elementy, części i to wszystko, co zostało tutaj w tych samochodach wykonane, po prostu jest z naszych europejskich samochodów, bo oni właśnie produkują wszystkie części do samochodów, którymi wy jeździcie, tymi europejskimi, tymi podobno lepszymi. Czyli dlatego ta deska rozdzielcza jest taka podobna do Mercedesa, dlatego te fotele zrobili takie, jakie zrobili, bo fotele tutaj w tym, w tym samochodzie są po prostu fenomenalne. Kształt tutaj tego podłokietnika, chociażby nawet kształt właśnie tutaj tej, tego selektora zmiany biegów z samochodów z grupy Volkswagena. No po prostu oni te rzeczy mają i te rzeczy wykorzystali we własnych samochodach. Na, na przykład te obudowy głośników, takie troszeczkę też bardzo przypominają Mercedesa. Poza tym tutaj ta panorama prawdopodobnie jest zapożyczona z jakiegoś modelu, którym jeździmy teraz po drogach. I teraz odpowiedzcie sobie na pytanie. Jeżeli chcecie powiedzieć, że to jest chińskie i nie chcecie, rozejrzyj się teraz po swoim domu, nie wiem gdzie oglądasz ten film, rozejrzyj się po swoim samochodzie i wskaż palcem na produkt, który nie jest z Chin. W domu może się coś znajdzie, ale w samochodzie może być ciężko. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba. A jeszcze musiałem sprawdzić, czy pasują części z europejskich samochodów i wycieraczki pasują bez problemu. czterdzieści cztery złote. Mam taki komplet na półce. Nawet nie wiedziałem.